Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Na wstępie chciałem Wam podziękować już któryś raz. Dziękuję za trzy tysiące subskrypcji. Obecnie już jest chyba trzy tysiące sto. E, no nie mam słów. <laughs> Bardzo szybko to idzie, naprawdę. Kurde, zaczynam być chyba jakimś mikro, mikro youtuberem już, nie? trzy tysiące to nie przelewki. Szczerze myślałem, że uda się to osiągnąć przynajmniej do, do września, nie? A nie już y, początek lutego i kurde, takie, te, taka sytuacja, ale bardzo dobrze. Może uda się osiągnąć dziesięć tysięcy w tym roku, to by było mega super. E, powiem Wam, że dużo przemyśleń, dużo zmian teraz ostatnio się wydarzyły w ciągu ostatnich dwóch dni i będę się bardziej skupiał, będę się bardziej chciał przyłożyć do tego kontentu na YouTubie. To jest jednak moja taka zajawka i, i to jest coś, co może, kurde, z jakimś czasem oddać w końcu, e, kurde, ten czas, który tutaj spędzam i nagrywam się i, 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 i wiecie, to w końcu mi odda, nie? A już oddaję. trzy tysiące ludzi mnie subskrybuje. Naprawdę to jest takie dla mnie wielkie osiągnięcie. No i oby tak dalej. I dziękuję wszystkim, że mnie oglądacie i że tu jesteście. Także będę w przyszłości starał się robić jakieś więcej porad, jakieś jedzenia dla kobiet, mężczyzn. Będę chciał też namówić Monię, żeby trochę ze mną ponagrywała jakiś kontent jedzeniowy i tak dalej. Du- duże, duże plany. No i też zmiany, jeśli chodzi o moją dietę. Jedzenie w górę, jakieś sto gramów węglowodanów w górę w dzień treningowy i nietreningowy. Nie do końca, są jakieś tak osiemdziesiąt. Później może tutaj wkleję moją dietę albo chociaż makro, jak to wygląda. Oczywiście nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę. A teraz tutaj już mam przedtreningowy posiłek, także mój przedtreningowy posiłek i potreningowy są zawsze takie same. dziewięćdziesiąt gram klejku ryżowego, trzydzieści gram rodzynek. Teraz przerzuciłem się na rodzynki. Rodzynki to życie. <laughs> Mamy jakiś taki dostęp fajny w sklepie, są takie bardzo świeże, mięciutkie, mega, mega sprawiają mi frajdę. No i białko, izolat, sześćdziesiąt dwa gramy izolatu bananowego z E S N. Testuję. Też mega fajny smak, nie jest jakieś za słodkie i takie daje taki dobry flavor, że tak powiem to po angielsku. Dobra, ja zaczynam jeść i kurde, widzimy się chyba z treningu, zobaczymy, coś może zaatakuje. Do zobaczyska.
Ok, ściąganie z góry e, takiego drążka tymi takimi wolnymi uchwytami, D-handle się to nazywa. Dla mnie jedno z najlepszych, kurczę, ćwiczeń, jeśli chodzi o taki fokus. Zrobiłem tutaj trzy serie robocze. Używam takich D-handle dla, dlatego, bo na prostym barze też go robię, ale bolo, boli mnie wtedy bark. Także kolejne ćwiczenie to T-bar row, mój ulubiony. Wiecie, mam dyskopatię, to jest jedyny row, jaki mogę robić lub maszyny. Także tutaj były trzy serie robocze, to jest moja ostatnia seria robocza, także tutaj już było totalny rozpierdziel. I teraz przeszedłem sobie do takiego ściągania drążka. Czasami robię to na maszynie Hammera lub na hantlach, ale jako ostatnio ta przepuklina mi, kurde, zaczyna doskwierać coraz bardziej pępkowa. Jeszcze nie wyszła, ale mam lekarza za parę dni, także zobaczymy, co, co tam w trawie piszczy. Więc zrobię to na linkach, bo tutaj nic nie czuję, ale jeszcze czasami się zdarzy, że się porwę na hantle. Ostatnio robiłem na treningu hantle i hantle też mega bardzo dobrze czuję. Dzisiaj też były w planie, ale zamiast hantli zrobiłem inne ćwiczenie.
No i tutaj były dwie serie robocze, od razu przeszedłem do maksymalnego ciężaru. I tutaj takie ściąganie hammera też dwie serie, to jest taki bardziej lat focus, żeby kurde te lacy zawsze były fajne i duże i rosły w zdrowiu. Dwie serie robocze, kurczę, nie wiem nawet co tu dodać, uwielbiam to ćwiczenie, bardzo fajne. Czasami robię to oburącz, zależy, parę tygodni robię jednorącz, parę tygodni oburącz. Jak przestanę tak jakoś dobrze czuć tą konekcję, to po prostu zmieniam, że robię to oburącz. Oburącz może troszeczkę mniej ciężaru biorę, chociaż nie, też trzy płytki latają, a teraz wiecie, już jest taki, e, taka mocna redukcja, także i tak ta siła jest mega u mnie, jeśli chodzi o te plecy. No i to zamiast wiosłowania hantlem zrobiłem sobie ściąganie linki. E, tutaj trochę się już poszarpałem, kurczę, e, poniosłem się z motyką na słońce, bo e, trochę mnie lędźwia teraz bolą właśnie po tych, kurde, rołach, i, i, ale i tak, kurwa, mega ćwiczenia dla mnie, uwielbiam je. Teraz ramiona, trzy serie robocze, prosty gryf. Na prostym gryfie dużo bardziej czuję konekcję z bicepsem i naprawdę bardzo dobrze mi wchodzi to ćwiczenie. Dodałem je do planu, dawno nie robiłem i teraz jest to mój obowiązek, bo czuję, że te ramiona zaczynają, kurde, rosnąć. Nawet tam delikatna żyłka się przebija na prawym bicku. No i to jest też moje ćwiczenie, które praktycznie zawsze teraz robię. Nawet lepiej je czuję niż linki na wyciągu, więc jeśli robię na, na Elite, to zawsze z te hantle, bo no jak jadę na Planet Fitness, to mam takie fajne maszynki, że, że nie robię już te, tego ćwiczenia. Także taki trening w skrócie, dobrze te skatowane plecy, no i widzimy się już z domu.
Dobra, jestem, także tutaj taki trening bardzo szybko w skrócie. Oczywiście same serie robocze były, ale to już o wszystkim opowiedziałem w sumie teraz potreningowy posiłek. Nagrywam z tego samego miejsca co przedtreningowy, bo mamy bardzo ładne światło. No chyba trzeba iść, kurde, do fryzjera w końcu trochę ogarnąć te włosy, bo nie pamiętam, kiedy miałem tak y, długie włosy. No teraz zabieram się za, za jedzenie i kurde przygotowuję resztę żarcia. Y, powiem wam, że znowu kurde poniosła mnie fantazja na tym treningu i za grubo poleciałem, nie ma, nie ma, nie ma to tamto. Większy był to trening niż to, co widzieliście przed chwilą. Dobra, jestem, chcę trochę wykorzystać tego, że jeszcze mamy trochę tego zielonego świata. Byłem u mojego kolegi, e, trochę się obciąć na kalafiora. <laughs> E, tylko boki krótkie, góry kurde na razie powiem wam nie tykam, bo już tak zaczynam łysieć, że jeszcze jak to zakrywam, nie wygląda to źle. No ale no nadchodzi już ten czas, że chyba będę powoli musiał wrócić do mojej łysej głowy, no ale nic. Trening bardzo fajny, już czuję te plecy. Powiem wam, że dużo ostatnio sobie testuję. Kupiłem sobie Oura Ringa, bo jak wiecie, to parę miesięcy temu mój zegarek przepadł w pracy, zgniotłem go w maszynie i od tamtej pory próbowałem takiego łupa, co jest taką bransoletką, fit, fit bransoletką.
Ale już nie chcę, kurde, nosić niczego takiego na opasce, na ręce, a też trochę w pracy się o to czepiałem, więc kupiłem Oura Ringa. Cenowo wychodzi chyba lepiej rocznie, bo Whoop kosztuje trzysta pięćdziesiąt funtów rocznie, trzeba płacić, a Oura Ring wyszedł mi chyba dwieście sześćdziesiąt funtów, akurat była wyprzedaż i kurde, aplikacja kosztuje chyba czterdzieści funtów rocznie, także dużo lepiej to wychodzi. I fajne, fajne urządzenie. Tutaj może delikatnie wam pokażę w tle, jak to wygląda. Dla mnie to było głównie po to, żeby tylko badać mój sen, bo nie mogę sobie z nim poradzić. Leki, różne rzeczy stosuję. Stosowałem, już nie stosuję. Ciężko. U mnie jak już schodzi ten tłuszcz, już jest taka no niski poziom tkanki tłuszczowej i kurde, jak już jest taka sceni-, sceniczny look, jak już taki łapie, a mimo że do sceny też mi brakuje na przykład tam ośmiu tygodni czy coś, no to, to u mnie już sen koniec, nie? Kurde, wstaję o, o dwunastej <laughs> w nocy, o pierwszej w nocy, leżę, patrzę się w sufit, tak jak już wspominałem, i, i o czwartej rano wstaję z łóżka, robię sobie cardio na czczo, e, tylko dlatego, bo się nudzę. E, normalnie bym tego w życiu nie robił, ale po tym cardio udaje mi się tak na godzinkę przespać i, i później idę na trening. Także kurde, męka okrutna i powiem wam, że nie wiem, czy będę startował. Na razie redukcja trwa, ale kurde, coś mi tak pstrykło w głowie, że, że, że wiecie, no jak nie ma snu, to jest taki główny faktor, jeśli chodzi o, o przyrost, ogólnie o wygląd i, i o zdrowie. No to sobie myślę, a pierdolę, to nie jest tego warte, to nie jest warte. Kat-, takie katowanie się chodzi, wiecie, zdrowie, bo to już jest, kurde, to już się robi nieciekawe, jeśli chodzi o akurat głód, nic mi nie doskwiera, zmęczenie, w ogóle kurwa to nawet siła mi rośnie ostatnio, nie? Także to bardzo fajnie. Robiłem ogólnie taki tydzień, że nawet podnosiłem kalorie o tysiąc dwieście kalorii codziennie, więc to jakby się ładowałem, żeby zobaczyć, czy to przez jedzenie się wybudzam, ale to nie przez jedzenie. Także kurde, no niestety. Tak, ja mam tak w każdym prepie, w każdej takiej redukcji skrajnej, że kurde, ten ostatni etap, sześć tygodni nie ma snu i, i już jest, jestem w takim wieku, w sensie mam trzydzieści jeden lat, już mnie to tak nie jara, żeby kurde tylko wychodzić na scenę, bo wychodzić. Mam też swoich zawodników, których wystawiam osobiście na scenę i, i wolę się tym zająć niż siebie sam mordować. Kiedyś może wystartuję. Nie wiem, jak się teraz wystartuję, ale <laughs> jak sobie tak pomyślę, że, że mam jeszcze się tak męczyć, bo to już idzie oszaleć, drodzy widzowie, powiem wam, że to już kurwa idzie oszaleć, nie? <laughs> Z braku snu. No to kurczę, powiem wam, że, że, że to nie, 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 to, to się, to, to się w ogóle nie, nie kalkuluje ze sobą, nie? Także taki tutaj mój wylew, troszeczkę emocji i przemyśleń. Wiecie, <laughs> jeszcze jedne zawody wychodzą jakieś sześćset funtów koszt, żeby wystartować na jednych startach. W planach miałem cztery, także to jest minimum dwa tysiące funtów.
E, żeby wygrać statuetkę za dziesięć funtów, to jest kurde już e, tragedia, nie? I po prostu coś tak sobie, tak sobie to porozkminiałem ostatnio, bo tak chłop, chłopaki w pracy mnie pytali, a zawody, ile się wygrywa i tak dalej. Myślę, ja pierdolę, chłop, to ja jeszcze muszę dopłacać za to, nie? I mi tak coś wstrykło w głowę, mówię, pierdzielę, robię to dla siebie. E, pcham ten kanał na YouTubie, e, to mi sprawia frajdę i zobaczymy. Może wystartuję, ostatniego słowa jeszcze nie powiedziałem, ale jak nie ogarnę tego snu przez najbliższe dwa tygodnie, że nie dam, no to raczej chyba nie, bo to no, zdrowie na tym ucierpi najbardziej, a tego bym nie chciał. A na razie się czuję bardzo dobrze, w sensie tak zdrowo, tylko ten sen mi doskwiera. No dobra, tyle, idę kurde, bo mi się tam kura smaży na dole. Tutaj jeszcze kilka fotek, bo rano akurat robiłem fotki sobie, zanim poszedłem na siłownię. Eee, także tak to wygląda, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, tak się to waha, góra dół. No teraz tak ładowałem trochę te, te węgle w tym tygodniu, no to kurde, no to tak dziewięćdziesiąt cztery bardziej kilo, no ale tak nawet, nawet nic się tam nie zmieniło jakoś bardzo, także jest ok. Dobra, e, widzimy się chyba w kolejnym vlogu, będzie to trening klatki, push, jadę na planet, porządny trening trzeba nagrać, bo tutaj na Elite to tylko kurde takie, takie voice-overy i to był planowany voice-over, ale nie lubię takiego, w sensie takiego stylu, także mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam za trzy tysiące dwieście subskrypcji i idziemy po dziesięć tysięcy w tym roku. Także do zobaczyska w kolejnym vlogu.